Nieśmiertelne zadania o pociągach. Jeśli tkwię w punkcie A, ty w B. Nasze spotkanie nie będzie oczywiste. Któż to wyliczy? Niemożliwe. Nie wierzę. Może w C albo w D. Tam, gdzie schronili się inni mężczyźni. Pragnęłam ich. Później pociągi odjeżdżały. Padał deszcz. Było zimno. Seks w punkcie G w wagonie. Stacje, dzieci, rozwody. Niepokojący wynik cytologii. Niedocieczona tajemnica znaku na mapie, gdzie nieuważnie, byle jak żyję. Dążąc do punktu X, może Z.